Tutaj mamy przygotowany materiał już na kolejny projekt, który dzisiaj rozpoczniemy. Była to niegdyś kantówka 10 na 10. 10 na 10, taka zwykła paletowa. Gdzieś tam znalazłem takie pocięte na kawałki. Sformatowałem to wczoraj na frezarce, na heblarce, przepraszam, na heblarce. Teraz zacznę formatować na grubość, bo jakby na grubość mamy zrobione, druga strona mnie interesuje, bo to tą donicę. Formatujemy sobie szerokość, tniemy na odpowiednią długość i będziemy robić z tego donicę. Więc dobra, maszyna ustawiona, stół pomocniczy również. Myślę, że zaraz będziemy przystępować do formatowania jednej strony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że nie będzie za wiele słychać. Zobaczymy. Myślę, że nie wygląda to najgorzej. Trzeba tylko uważać, żeby nie uciekało nam. Także formatujemy sobie jedną stronę i potem przeformatujemy drugą stronę, żeby one były równe, bo na razie są nierówne. No tak to wygląda już po chwili. Jedna strona jest przeformatowana na szerokość, ale nic. Lecimy dalej. Dobra, teraz czas na drugi etap. Ustawiam na 85 i lecimy.
Dobra, teraz ta część z formatowaniem na szerokość już jest skończona. Jak widzicie, tu jest kupeczka, te z boku leżące to są takie, które gdzieś na ten wymiar mi nie wyszły, który wcześniej zadałem, to 85 mm, ale to je wykorzystamy do jakiegoś innego, nie wiem, na podłogę czy cokolwiek, tam gdzie nie będzie to istotne. Teraz biorę się za formatowanie długości. Tu mamy już stojaczek, wkładam maszynę i można rzec, że do dzieła. Trochę deszcz mnie przegonił, ale materiał na dużą i małe, na dwie duże, dwie małe donice jest gotowy. Tu leży na kolejną jeszcze jedną, muszę je sformatować tylko.